Solta Medical jest z powrotem na rynku. Odbyło się takie spotkanie po raz pierwszy dziesiątego kwietnia w Warszawie. Mieliśmy tutaj doktor Elżbietę Podgórską i doktora Macieja Krajewskiego, którzy wspomogli nas w szerzeniu idei collagen banking.
Idea collagen banking to idea zwiększania naszego naturalnego depozytu, naszych naturalnych zasobów kolagenu na każdym etapie życia, czyli dbanie po pierwsze, świadome dbanie o kolagen, który już jest wyprodukowany, jego ochrona, stymulacja nowego kolagenu, nawet wtedy, kiedy już obniży się naturalnie w, w procesie tego chronologicznego starzenia jego produkcja, stymulowanie go na nowo, które pozwala na taką wolumetryzację i po prostu wypełnianie skóry, oraz remodeling kolagenu, który, który może trwać nawet progresywnie, dając efekty wygładzania, odmładzania skóry.
Chcemy, aby każda osoba w każdym wieku zaczęła myśleć o tym, w jaki sposób wspomagać swój, swój kolagen i w jaki sposób go odbudowywać tak, aby osiągając pewien wiek, mieć w dalszym ciągu tego kolagenu odpowiednią ilość.
Z jednej strony obkurczyć już istniejący kolagen, zmniejszając jego właśnie y, wielkość, powodując efekt takiego natychmiastowego liftingu, który e, widzimy zaraz po zabiegu i to jest mniej więcej trzydzieści procent tej ostate- ostatecznego efektu zabiegu, jaki, e, jakiego się możemy spodziewać. Następnie e, obkurczony kolagen, naciskając na fibroblasty oraz sam efekt termiczny, powoduje produkcję nowego, syntezę nowego kolagenu, w wyniku czego skóra w mm, odstępach czasowych po prostu się zagęszcza, tak jakby wizualnie podpełnia i to jest ten efekt wolumetryczny i ten remodeling może trwać e, od sześciu do nawet dziewięciu miesięcy u niektórych pacjentów, ale tutaj jakby wskażę e, na bardzo ważną rzecz, jaką jest e, dbanie po prostu o ten kolagen, który wyprodukujemy, bo efekt końcowy zawsze zależy również od stylu życia pacjenta i od tego, co zrobi z tym, z, z tymi zasobami, które zdeponujemy w jego skórze, więc edukacja w kierunku właśnie ochrony naszego kolagenu, ochrony skóry przed promieniowaniem słonecznym, nawadnianiu skóry, żeby kolagen mógł spełniać w ogóle swoje funkcje, dostarczaniu razem z dietą substancji odżywczych, które są budulcowych dla produkcji kolagenu, na pewno mogą jeszcze spotęgować efekt.